Dzień dobry Państwu, nazywam się Dominika Maciejewska-Markiewicz, reprezentuję Katedrę Żywienia Człowieka i Metabolomiki Pomorskiego Uniwersytetu Medycznego i dzisiaj chciałabym poruszyć temat, który nie jest tak jeszcze do końca poznany, czyli połączenia mikrobioty z układem kostnym, z tkanką kostną, oś jelito-kość. Na samym wstępie warto zadać pytanie, jak mikrobiom komunikuje się z układem kostnym. Przede wszystkim komunikacja ta polega na modulacji wchłaniania składników pokarmowych, czyli głównie wapnia, magnezu, fosforanów, produkcji witamin z grupy B, produkcji witaminy K czy wchłaniania witaminy D. Prawidłowy mikrobiom powinien zapewnić optymalne wchłanianie, natomiast wiemy, że problemy z dysbiozą i nieszczelność bariery jelitowej powoduje również problemy z wchłanianiem, czyli nie dostarczamy odpowiednich składników odżywczych do nie tylko budowy tkanki kostnej, ale również do późniejszej modulacji tkanki kostnej. Drugim aspektem jest układ immunologiczny. Wiemy, że duża część, znaczna część układu immunologicznego, komórek układu immunologicznego znajduje się właśnie w jelitach. Dysbioza powoduje indukcję stanu zapalnego. Na początku jest to stan zapalny lokalny, później oczywiście obejmuje już więcej narządów, przejmuje bardziej taką fazę ogólnoustrojową, co również wpływa na metabolizm kostny. I takim ostatnim aspektem jest oczywiście układ endokrynny i on jest tutaj, to jest dosyć ciekawy aspekt, nie do końca jeszcze poznany. Nie jesteśmy w stanie jeszcze do końca powiedzieć, jaką tutaj regulację, którorzędową regulację pełni tutaj mikrobiom, więc ja bym chciała poruszyć trzy takie najbardziej opisane aspekty, czyli serotonina, IGF-1, to jest czynnik wzrostu, oraz parathormon. Zacznijmy jednak od wchłaniania składników mineralnych. Wiadomo, że mikrobiota ma ogromny wpływ na wchłanianie składników mineralnych. Przede wszystkim jej produkty, na przykład krótkołańcuchowe kwasy tłuszczowe, są odpowiedzialne za utworzenie prawidłowego pH.
pH ma ogromny wpływ na samą jonizację związków, na uwalnianie związków z większych struktur. I tak właśnie odpowiednia ilość krótkołańcuchowych kwasów tłuszczowych i innych metabolitów bakteryjnych zapewni odpowiednio niskie pH, co spowoduje większe uwalnianie wapnia z bardziej złożonych struktur, ale również zoptymalizuje jego wchłanianie. Dodatkowo krótkołańcuchowe kwasy tłuszczowe stymulują również syntezę transporterów dla wapnia, na przykład kalbidyny D9K, dzięki czemu po prostu ten wapń może być lepiej transportowany, bardziej w większej ilości i jakby mniejsza pula wapnia przechodzi dalej do jelit w formie po prostu niewchłoniętej. Warto tutaj wspomnieć, jeżeli chodzi o metabolity bakteryjne, na pewno o krótkołańcuchowe kwasy tłuszczowe. My nie wiemy jeszcze, czy one pełnią najważniejszą funkcję, jeżeli chodzi o metabolity bakteryjne, ale na pewno są najlepiej opisane. I tutaj głównym graczem jest na pewno kwas masłowy. Kwas masłowy jest produkowany przez niektóre szczepy bakterii komensalnych i on ma to właściwie takie podwójne działanie, bo z jednej strony kwas masłowy wpływa na stymulację proliferacji osteoblastów, czyli tych komórek mających za zadanie tworzenie tkanki kostnej. Natomiast z drugiej strony hamuje tą aktywność osteoklastów, czyli mamy redukcję i hamowanie resorpcji kostnej. Dlatego tutaj jest podwójnie pozytywne działanie kwasów krótkołańcuchowych, szczególnie kwasu masłowego. Jeżeli chodzi o układ immunologiczny, to wiemy, że niektóre szczepy bakteryjne i szczególnie te, które produkują enterotoksyny, aktywują komórki TH17. Ta aktywacja powoduje taką kaskadę ścieżek immunologicznych, która prowadzi do dojrzewania osteoklastów i zwiększonej resorpcji tkanki kostnej. W przypadku flory bardziej komensalnej wiemy, że niektóre szczepy Bifidobacterium czy Lactiplantibacillusów mają zdolność do aktywowania komórek TREG do różnicowania tych komórek i wiąże się to z powstaniem osteoblastów, ze zwiększoną aktywnością tych komórek i po prostu stworzeniem tkanki kostnej. I proszę Państwa, równowaga między tymi dwoma procesami to jest właśnie to tworzenie i resorpcja, czyli uwalnianie minerałów z tkanki kostnej. I te jakby dwa procesy cały czas zachodzą w naszym organizmie. I czasami kość musi być oczywiście trawiona, czasami musimy ją zregenerować. I to jest proces fizjologiczny. Problem jest, jeżeli w pewnym momencie, na przykład u kobiet w okresie menopauzy, pojawiają się problemy z jelitami, które dodatkowo wzmagają stan zapalny i w wielu różnych procesach przeważa nam niestety ta resorpcja tkanki kostnej, co może długofalowo spowodować zwiększone ryzyko osteoporozy. Jeżeli chodzi o modulację endokrynną, to na początku chciałabym omówić serotoninę. I tutaj właściwie w przypadku serotoniny jest to bardziej może na razie ciekawostka, bo my nadal nie jesteśmy w stanie powiedzieć, jak ważna jest regulacja przez serotoninę tą jelitową. Wiemy oczywiście, że większość serotoniny jest produkowana w jelitach. Aczkolwiek serotonina ta nie przechodzi bariery krew-mózg i to działanie jelitowej serotoniny jest zupełnie inne niż działanie tej serotoniny z ośrodkowego układu nerwowego. I ta serotonina produkowana w ośrodkowym układzie nerwowym, możemy powiedzieć, że działa stymulująco na tkankę kostną, powoduje jej anabolizm, jej syntezę. Natomiast ta serotonina jelitowa działa odwrotnie. Wiemy, że nie jest to tak bardzo silna regulacja, jeżeli chodzi o resorpcję tkanki kostnej. Wiemy również, że stosunki tych dwóch różnych serotonin modulują właśnie zdrowie kości w pewnym stopniu. My nie wiemy jeszcze, jak bardzo wpływa zaburzenie jednej lub drugiej, przewaga jednej lub drugiej, bo proszę pamiętać, że jakby to wszystko, pomimo tego, że ta serotonina w ośrodkowym układzie nerwowym faktycznie jest produkowana w dużo mniejszej ilości, ona prawdopodobnie wywiera trochę większy wpływ. I teraz my nie wiemy, czy jakby tutaj zaburzenia z jednej i z drugiej strony, jaki mają duży wpływ na układ kostny, ale wiemy już, że taki wpływ na pewno jest i warto obserwować i śledzić dalsze badania. Jeżeli chodzi o o w ogóle takie ważne czynniki, które modulują układ kostny, to jest na pewno czynnik wzrostu IGF-1. To jest właściwie jeden z takich ważniejszych czynników, które byśmy omawiali nawet nie w przypadku mikrobiomu jelitowego. Wiemy, że IGF-1 na pewno jest stymulowany przez mikrobiotę jelitową, między innymi przez krótkołańcuchowe kwasy tłuszczowe. Badania na myszach germ-free, czyli myszach wolnych od mikrobiomu jelitowego, pokazały znaczny, znaczny spadek krążącego tego czynnika wzrostu, co spowodowało zmniejszenie mineralizacji i osteoporozę u myszy, które właśnie nie miały tego mikrobiomu. Wiemy również z innych badań, że niektóre szczepy Plantibacillusów zwiększają stężenie IGF-1 i faktycznie prawidłowa mikrobiota stymuluje inne narządy do produkcji tego czynnika wzrostu i on działa na anabolizm tkanki kostnej, na prawidłowe tworzenie tkanki kostnej i jest jednym właśnie z ważniejszych czynników. Kolejną dosyć ciekawą, mi się wydaje, dosyć ciekawym aspektem jest parathormon, ponieważ parathormon jest oczywiście i bardzo dobrze, że jest kojarzony z resorpcją kostną, z podwyższeniem stężenia wapnia we krwi. Oczywiście ten wapń jest zazwyczaj brany z tego rezerwuaru kostnego. No i co ciekawe, proszę Państwa, w prawidłowym jakby odżywieniu organizmu po posiłku schemat wydzielania parathormonu zmienia się z ciągłego na taki zmienny, bardziej pulsacyjny. I to również jest stymulowane krótkołańcuchowymi kwasami tłuszczowymi, czyli również po posiłku, przy prawidłowym metabolizmie. I widzimy, że <clears throat> ten schemat troszeczkę inaczej wpływa na metabolizm kostny. Oczywiście tu już na tym etapie chciałabym to podkreślić, że nie jest to jakaś regulacja pierwszorzędowa, prawdopodobnie nie jest to też regulacja drugorzędowa, ale mamy taką małą cegiełkę do tworzenia tkanki kostnej, czyli ten parathormon wydzielany w takim schemacie zmiennym aktywuje szlak, który dodatkowo może być wzmocniony przez pojawienie się dużych ilości kwasu masłowego i jakby ten szlak powoduje, że kość się tworzy, czyli zupełnie jest to tutaj inna rola tego parathormonu, jeżeli chodzi o metabolizm kostny, bo on głównie powinien jednak nam tą kość trawić, tak żeby wapń został uwolniony do ustroju.
Jeżeli mówimy o mikrobiocie jelitowej, to przechodząc już do aspektów klinicznych, na pewno trzeba pomyśleć o probiotykoterapii i jej wpływie na metabolizm kostny. Na pewno ogromny wpływ ma tutaj układ immunologiczny, zapewnienie ciągłości bariery jelitowej, zmniejszenie stanu zapalnego, zwiększenie produkcji krótkołańcuchowych kwasów tłuszczowych i innych cząsteczek sygnałowych. I to wszystko powinno sprawić, że faktycznie ta probiotykoterapia może mieć wpływ na zdrowie naszych kości. No i pytanie, czy tak faktycznie jest. Trzeba przyznać, że mamy niewiele badań na ten temat i tutaj w 2021 roku pojawił się taki przegląd systematyczny z metaanalizą, który nie tylko brał pod uwagę badania na ludziach, ale również badania na zwierzętach. Jakby konkluzja z całej metaanalizy jest taka, że faktycznie probiotykoterapia ma pozytywny wpływ na metabolizm kości, ma pozytywny wpływ przede wszystkim na metabolizm wapnia. I w tym badaniu poprawiła się faktycznie gospodarka wapniowa, spadł też poziom parathormonu, więc wydaje się, że ta probiotykoterapia może być takim wspomagającą suplementacją w walce z osteoporozą. Ale czy faktycznie już u pacjentów, którzy mają osteoporozę, warto taką probiotykoterapię stosować? No i niestety tutaj znowu mamy dosyć niewiele tych badań klinicznych, które mogłyby odpowiedzieć nam na to pytanie. I te wyniki są dosyć obiecujące, ponieważ mamy tutaj do czynienia ze zwiększeniem mineralizacji tkanki kostnej w odcinku lędźwiowym. Tak nam podała metaanaliza. W przypadku kości biodrowej istotność już nie wyszła, natomiast chciałabym <laughs> podkreślić, że niestety do tej metaanalizy można było włączyć tylko tutaj 3 badania, jeżeli chodzi właśnie o tą diagnostykę osteoporozy, o tą gęstość tkanki kostnej. Ja bym chciała przedstawić to jedno chyba największe i najciekawsze badanie. Tutaj był podawany probiotyk wieloszczepowy, były to szczepy lactobacillusów czy lactiplantibacillusów, dwa plantarum, dwa szczepy plantarum oraz jeden szczep paracasei. I proszę Państwa, wyniki pokazały, że faktycznie udało się dzięki probiotykoterapii troszeczkę tą kość oszczędzić. I te badania były prowadzone na pacjentkach, które były w wieku okołomenopauzalnym, czyli właściwie to jest ta grupa najbardziej narażona na utratę gęstości mineralnej kości. I co ciekawe, ten taki pozytywny wpływ był jeszcze bardziej widoczny w momencie, kiedy pacjentki były mniej niż 6 lat od menopauzy. I też konkluzja z badania jest taka, to było badanie dosyć spore, również wieloośrodkowe, że probiotykoterapia może być tą dodatkową cegiełką w walce z osteoporozą. Bardzo serdecznie dziękuję za uwagę.